Patrząc na tę wieżę wiertniczą, można się domyślić, jakiego skarbu tutaj się szuka, prawda?
Wody pitnej, słodkiej.
Jakie przedsiębiorstwo tutaj pracuje?
Przedsiębiorstwo Robót Wiertniczych we Wrocławiu.
Jak głęboko już doszliście?
Do głębokości 540 metrów.
Przecież tutaj w pobliżu przepływa jedna rzeka, druga rzeka, mnóstwo jest naokoło studni. Dlaczego trzeba było dochodzić aż do takich głębokości, żeby wydobywać wodę głębinową?
Wody, które występują blisko powierzchni, są strasznie zanieczyszczone. One się po prostu nie nadają do użytku.
Są tutaj przedstawiciele Uniwersytetu Wrocławskiego, Instytutu Nauk Geologicznych, Zakład Hydrogeologii. Magister Leszek Poprawski, magister Stanisław Staśko, doktor Józef Kryza oraz jest z nami również zastępca dyrektora Instytutu, pan docent
Andrzej Tesser.
Jak doszło do tego, że właśnie w tym miejscu akurat zdecydowano się na wiercenie w poszukiwaniu wody?
Trzeba było mnóstwo materiału geologicznego przewertować, przeanalizować. Trzeba było obejrzeć skały, które tutaj występują.
Czy te rdzenie wiertnicze ilustrują nam kolejność warstw geologicznych, przez które trzeba było się przebić, zanim się doszło do pokładów wodonośnych?
W przybliżeniu tak, są to po prostu wybrane próby z dużego rdzenia wiertniczego, który liczy sobie około pół kilometra i reprezentują one najbardziej typowe skały, jakie w tym rejonie występują i w których szukamy wód podziemnych.
W którym z tych rdzeni już można powiedzieć, że była woda? No mówiąc takim językiem trochę laickim.
Więc jest to ta próba skalna, jest to tak zwany wapień muszlowy. W obrębie por tej skały występuje woda na tym obszarze w dosyć dużych ilościach. Natomiast podstawowym horyzontem wodonośnym tego obszaru, na którym się znajdujemy, jest tak zwany czerwony spągowiec i pstry piaskowiec. Są to skały ziarniste, w porach których odkryto bardzo bogate złoża wód podziemnych.
One są izolowane już od wpływów powierzchniowych, od wpływów rolniczych i innych, które powodują zanieczyszczenie tych wód.
Czyli można powiedzieć, że ta woda się nadaje już do picia, nie trzeba jej uzdatniać na przykład?
No, w przypadku wód z pstrego piaskowca nie zachodzi konieczność uzdatniania tych wód. Możemy bezpośrednio do spożycia ją.
Niemniej
Mało tego, my nie musimy tej wody pompować, bo ona tu